Zapraszam po szybki przepis na chrupiącą warstwę do tortu. Czekoladę rozpuszczamy w kąpieli wodnej, następnie wszystkie składniki wkładamy do miski i zagniatamy na dość gęstą, jednolitą masę. Jeśli wcześniej nasze owoce liofilizowane nie były zmielone, należy to zrobić przed dodaniem do reszty składników. Kiedy zobaczymy, że wszystkie składniki się połączyły, wykładamy masę na papier do pieczenia. Ja wcześniej narysowałam okrąg i odwróciłam papier o 180 stopni. Następnie dokładnie należy wylepić całość. Pamiętajmy o tym, że średnica chrupki powinna być o około 2 cm mniejsza niż średnica całego tortu. Chrupkę wkładamy do lodówki, aby nabrała zwartej konsystencji.